Czy masz często problemy z karkiem albo budzisz się rano spięty, dopóki naprawdę się nie rozruszasz? To bardzo, bardzo powszechny problem. W tym wideo dowiesz się, jak możesz tego uniknąć, aby do tego nie doszło oraz co możesz zrobić, gdy to już się stanie. Tak, a teraz przejdźmy do tematu, jak najlepiej spać, aby nie mieć bólu karku lub się go pozbyć w czasie snu. A Ina pokaże, jak najlepiej spać, czyli na plecach. Śpiąc na plecach, dochodzi do tego, że wygięcie, które pojawia się przy siedzeniu przy biurku, ciągle przenika do mięśni oraz powięzi, co skutkuje tym, że w trakcie snu mają one możliwość ładnie się relaksować i rozluźniać. A oczywiście człowiek rusza się w nocy i czasem kładzie się na bok. A potem udajmy, że to jest poduszka, jest gotowa i wtedy po prostu kładziemy się w śnie ładnie na bok, by głowa była podparta. Zawsze zwracaj uwagę, leżąc na boku, że nogi są proste, można poduszkę albo coś miękkiego między kolana włożyć. Tak, to jest zdecydowanie najlepsza i optymalna pozycja do leżenia poza spaniem na plecach. Teraz wróć na plecy, ponieważ teraz podłoże pięknie ustawia cały kręgosłup w jednej linii, przynajmniej w kierunku tej linii, co pozwala podczas snu sukcesywnie pozbywać się nadmiernego wygięcia w karku. Czego absolutnie nigdy nie powinieneś robić, to używanie tak zwanej poduszki pod kark. To rzeczywiście jest bardzo przyjemne odczucie, ale dlaczego tak się dzieje? Ponieważ wchodzimy w dokładnie te przeprosty, które przyjmujemy w nieprawidłowej pozycji, siedząc przy biurku w ciągu dnia. Ciało jest ponownie rozpieszczane, oszczędzane, można powiedzieć, że głaskane, to najlepsze określenie, w tym nadmiernym wygięciu. I tego nie wolno ci robić, chociaż może to dobrze wyglądać, bo w ten sposób przeciągasz sytuację na korzyść bólu. To dolewanie benzyny do ognia, ponieważ ból karku nie będzie miał szans ustąpić. Więc zawsze ładnie kładź głowę. A teraz specjalna porada. Możesz również położyć się na brzuchu. Jeśli przejdziesz do pozycji na brzuchu, proszę obróć się, Ina. Teraz musisz, ponieważ nie możesz leżeć na nosie, obrócić głowę na bok. I to jest wspaniałe, ponieważ kiedy obracasz głowę na bok, wtedy dokładnie te mięśnie są ładnie rozciągane, które i tak są za krótkie i napięte w związku z napiętym karkiem. I wtedy zmieniasz stronę chociaż raz w nocy na przykład, lub stale przechodzisz na tę drugą stronę. I możesz również ładnie ustawić kąt obrotu głowy. Jeśli masz jedną rękę w dole, a drugą tutaj, kąt nie jest aż tak ekstremalny. Na przykład, kiedy opuszczam ramię Iny jeszcze niżej, wtedy kąt staje się trochę bardziej ekstremalny. Jeśli teraz podniesiesz ramię, będzie jeszcze bardziej ekstremalnie. Widzisz, możesz więc pięknie ustawić swoją pozycję rozciągania dla mięśni otaczających szyjny odcinek kręgosłupa.
Także możesz naprawdę komfortowo spać i podczas snu skutecznie zapobiegać bólom szyi lub je nawet całkowicie eliminować. Swoją drogą, prawie tak samo złe jak pokazany wcześniej przykład z wałkiem pod kark jest spanie na zwykłej poduszce, co oczywiście wielu ludzi praktykuje. Dlaczego to jest szkodliwe? Ponieważ poduszka wypycha kręgi szyjne i głowę do przodu, co powoduje zaokrąglenie pleców. A więc ta pozycja wywołuje i wzmacnia garbienie. Powinieneś właściwie zrezygnować z każdej poduszki. Na początku ci się to nie uda, ale już jest to korzyść, aby stopniowo zmniejszać wysokość poduszki, aż w końcu stanie się to dla ciebie bardzo łatwe spać bez poduszki. Ina? Weź to teraz do ręki i obróć proszę najpierw głowę, aby było to dokładnie widoczne. Najpierw usiądź prosto. Teraz obróć głowę lekko w prawo, około 45 stopni. I opuszczasz ją tak nisko, jak się da. A teraz tutaj ten cały obszar, włosy trochę na bok, cały ten obszar stanie się widoczny. I tutaj za uchem, nieco poniżej, jest kość, którą wyraźnie czujesz. I zaczynasz tam od minirolki. Umieszczasz ją tam, tak żeby znajdowała się pod kątem około 45 stopni, czyli dokładnie po środku, między tym kątem z tyłu, a kątem całkowicie z boku. Dokładnie po środku między tymi punktami. I teraz tocz z naprawdę dużym naciskiem w dół. Zaczynamy, Ina. Tak, powoli tocz się coraz bardziej w dół i uważaj, aby rolka delikatnie masowała ten odcinek, gdzie jest naprawdę wiele napięć, aby to ładnie i miękko się rozluźniło. Tocz się dalej aż do końca, póki masz siłę. W końcu zaczyna jej brakować i wtedy nie można już dobrze się toczyć. Robisz to powoli i z pełnym spokojem, powtarzając to 2 lub 3 razy z każdej strony. Cieszę się, że jesteś z nami do końca. Jeśli masz tendencję do odczuwania bólu karku w ciągu dnia z powodu pracy biurowej lub innych obciążeń, znajdziesz tutaj ćwiczenia, które mogą Ci pomóc.